A, witam was w trzecim odcinku mojego let's playa gry Mirror's Edge Catalyst. Ostatnim razem dla Birdmana zrobiłem wszystkie misje. Przynajmniej wszystkie obecnie dostępne, bo zakładam, że trochę więcej ich będzie z czasem. W chwili obecnej biegnę wracać do main questa. Czyli wracamy do Noego, który najwyraźniej miał problemy z Krugersekiem czy coś w tym stylu. Jezu, nie wiem, nie pamiętam. Gridley! Teraz ta baba do mnie zagada oczywiście.
And about that script.
Yep. Czyli tego też nie poprawili i to będzie nieustannie wkurzający dialog, który za każdym razem jak będę tu wracał, będę słyszał. Ajajaj. Niedobrze. Pod pewnymi względami mam wrażenie, że troszkę w pośpiechu była robiona ta gra. Ale mogę się mylić. O, właśnie, tutaj. Zaglądamy. No trze, brudasie. Tutaj się bodajże kończyła beta.
It's time.
Nie, nie, jeszcze był mecz, jeszcze...
Boom.
Kurde, to mocno skróciłem sobie betę w pamięci, bo ja jeszcze muszę pójść do Krugerseka właśnie, zrobić coś kompletnie durnego, to znaczy iść za szpiegiem i żeby mnie przyłapali.
No!
No!
I
Yeah.
Aj, waj.
seriously?
Am I interrupting something?
No, we're done. I won. <laughs>
Oh my goodness. This game has no damn logic.
You'll get used to it. Faith used to be me all the time.
Still could. You had a run for me?
I do. On.
I do.
On. Elysium Labs. High profile data grab. Very good script.
Ale patrzcie, tutaj Elysium zrobili jako spolszczoną nazwę, nie?
How about you get off my case?
Mimo że nie ma ściśle rzecz biorąc odpowiednika.
I can take care of myself just fine.
I równie dobrze mogła zostać po angielsku.
Next time, you go in alone, but I want Icarus on watch. Look,
Także niekonsekwencja tłumaczy mnie tutaj troszkę frustruje. No ale wiadomo, zboczenie zawodowe.
there's no margin for error, you understand?
And so what do I get for babysitting, hmm?
A third of the script.
Hmm.
Or I give it to Aisha and Caleb. Your call.
Jaka?
All right. I'll see you there, Faith. Oh, and don't get lost.
Cóż za konkurencja.
Go. You don't want him to beat you there.
Ech, no dobra, kontynuujemy rzeczy z bety. Niniejszym.
The jump-off point near the labs, Faith.
Mam wrażenie, jakby pora dnia się zmieniła.
Roger, I have a job for you. Dogen is getting rather...
I don't care. Widzicie, znowu ten sam most. Znowu będę przeskakiwał przez te platformy tutaj, o, proszę was bardzo.
Elysium Labs is one of the taller buildings. You should see their logo on the side.
Także ja jestem świadomy tego, że takie rzeczy nie wkurzają absolutnie wszystkich ludzi wokół, ale no mogło to być lepiej zaprojektowane.
I'm halfway there already.
Najzwyczajniej w świecie. Wymagałoby to oczywiście, żeby te budynki były bardziej ściśnięte ze sobą, więc być może wizja artystyczna nie do końca, że tak powiem, odpowiadała.
Just to reiterate, Faith, you need to make your way to the agricultural division at Elysium.
Ale
Use the shotgun on the terminal there, and then get out.
ja jestem akurat tego rodzaju osobą, że jestem bardziej skłonny poświęcić wizję artystyczną, żeby rozgrywka była fajna, bo w efekcie całość lepiej zapamiętasz i będziesz wracać do tej gry.
So it's
Why?
A tak to, no, przebiegnę sobie przez opowieści, no,
window for you. Easy way inside.
That doesn't sound right.
szanse, że pogram znowu są raczej słabe.
Is their security really that lax?
Who knows? Want to abort? I'd be more comfortable going in myself anyway.
What is that supposed to mean?
That you have a rep is all. But go ahead. Prove it wrong.
No tak, tak, tak. Idziemy. Prawie spadłem. <laughs> Czy ja właśnie zjebałem? Troszkę.
Faith, I heard about the open window. Could just be a cleaner forgot, but I don't think so. Be careful.
Troszkę zjebałem wcześniej, ale na szczęście gra wzięła pod uwagę, że mogę wybrać tą ścieżkę.
Not her specialty, is it, being careful? Do your part and let Faith do hers. Already doing it.
No dobra.
I prepped the line to the window for you, Faith.
Kontynuujemy rzeczy z bety.
Just slide across.
Oficjalnie. No cze.
I'm in.
Zdecydowanie między betą a tą częścią zmieniło się oświetlenie.
There might be a few employees around burning the midnight oil. Keep an eye out for KrugerSec.
Było albo wypalane jeszcze raz, nie wiem, czy źródła światła były zmieniane względem bety, albo rzeczywiście artysta od oświetlenia robił zmiany lub nawet kompletnie od nowa oświetlał.
Heads up, I got plenty of commotion below. An exec arrival. Enforcers everywhere.
Ale raczej tylko zmiany drobne są, bo większość świateł na oko się pokrywa.
You'll like it better when we're done, Ella. Yeah, I hope so. The agricultural department occupies the top floors. Fastest way up is to use the elevators.
Także przynajmniej na tą jedną zmianę mogę zwrócić uwagę.
I widzicie, czy ta misja nie byłaby fajniejsza, gdyby było wiele ścieżek dostępnych dla Faith? Bo gdybym miał różne sposoby, żeby dostać się tam na górę, na przykład zamiast windy, żebym mógł skorzystać z wspinaczki pieszo, to by było moim zdaniem ciekawsze. Tylko no, wtedy fabuła byłaby inaczej prowadzona, więc zgaduję, że dlatego w ten sposób zdecydowali się.
Once you find the elevators, you can climb one of the shafts and I'll free ride one of the carts up.
Ale moim zdaniem można było spokojnie zostawić niezbędne triggery na sytuacje określone, a pomniejsze wydarzenia fabularne można by było nawet pomijać bez problemu, żeby, prawda, zainteresować gracza przejściem drugi raz w inny sposób. No ale no cóż, no tak jak mówię, ja jestem od narzekania,
Here for 3 days ago, Mr. Kruger.
Will do anything else?
nie? I w chwili obecnej zajmuję się intensywnie narzekaniem.
Actually, yes. Yesterday I happened on a project subhash referring to something called Kingdom, and some of the ethical implications of what I found were troubling.
What goes on at Kingdom is no concern of yours, Director Marin.
Mr. Kruger, I was promised full oversight, and from what I can see, their research pertains to what we do here.
If you value your position, you will not pursue the matter.
Understood, sir. I'm happy to report that we finalized the GridLink transition.
No dobra. Takie wydarzenie. Szanowny pan Kruger tu był.
My way to agricultural. And I think Gabriel Kruger is here.
What? What?
Pytanie, czy jest Pirandello?
We should abort the run.
No, I'm finishing this.
All right. It's not like I can stop you anyway. Icarus, keep us updated on any changes outside. Faith, you want to find the offices next.
Bo wiadomo, nie możesz opierdolić po prostu dziewczyny, że nie słucha się ciebie. Ty masz to po prostu głęboko w dupie.
I wonder what Gabriel Kruger is doing in bed with the Mortel family in Elysium.
The less we know about that, the better.
Information is power, Noah.
Cool.
For some.
Tędy? Czy tutaj muszę? Heh. Mogłem ścianą, ale no już trudno. Wait, what? <laughs> Złapała się za powietrze przez moment i kontynuuje turbo tuptanie przez szyby wentylacyjne.
What's the data we're grabbing again? Sorry. Got an online babysitter?
Nie wiem, w jaki sposób ona to robi, bo ona musi na podkurczonych kolanach chyba zasuwać.
A new enzyme. Some sort of nutritional enhancer. Raposa wants it.
Ale ewidentnie jest bardzo szybka w tuptaniu przez szyby wentylacyjne. Ale to jeszcze jestem w stanie zaakceptować, bo
Good. Connect any terminal in workroom 4H.
wynika to ze względów gameplayowych, a nie, prawda, a nie jest spowodowane niedopatrzeniem.
The shotgun will do the rest.
Także akceptuję to. Taki jestem akceptujący.
Tup, turup, tururup, tup, tup. Tutaj? Bez sensu. No cześć!
At the terminal.
To teraz Faith zrobi coś absolutnie najgłupszego, co mogłaby tylko zrobić w takiej sytuacji. Szpieg.
Oh.
Ewidentnie dobrze uzbrojony, nie?
Does it look like a runner?
Ewidentnie facet, który jest groźny i z którym lepiej nie zaczynać. Trzeba spieprzać, bo chcesz zarobić kasę.
Had it been... It isn't. Faith, you don't have to prove anything to me. I want you back here alive and safe, okay?
I właśnie dlatego fabuła jest bardzo, bardzo głupia. Bo to, co w tym momencie Faith robi, ona wcale nie musi. Nie ma żadnej rozsądnej motywacji, żeby kontynuować za szpiegiem. No bo załóżmy sytuację pozafabularną, że szpieg coś znajdzie interesującego. No i co z tego dla niej? Do czego jej się to przyda? Nie zarobi w ten sposób w żaden sposób. No ale oczywiście w ten sposób prowadzona jest reszta fabuły.
If you can't,
Więc
exit.
trzeba niestety zaakceptować to, że Faith jest głupia jak kurde tłuczony worek szkła. I zaraz będzie Stop her! No. Mógłbym to w sumie pominąć, ale no zakładam, że są osoby, które nie oglądały bety, więc może nie będę pomijał absolutnie wszystkiego.
Progress mirrors the results we're seeing from every facility.
That's good to hear.
Nie zainteresował się tym, że się zapaliło światło.
There.
O, kutwa.
Director Mira, activate the alarm. Deal with him.
This is Director Mira. We have a code blue. Dr. Hill is dead. What? What do you mean lockdown?
Jak to zdech? <laughs>
We'll override it, damn you. You use my...
Coś ty tam narobił? Co za dramatyzm głęboki.
Wait!
Uj.
I need him alive. What was that in his hand?
Cyanide.
What a waste.
What a waste. O, nie zauważył. Nie zauważył komórki, mimo że podłoga jest 100% gładka. Ech.
Nie, jestem świadomy, że tylko mnie irytują takie rzeczy, nie? Ale no, come the fuck on!
Faith, are you there?
Later, I need an exit.
Just get out any way you can. We'll take it from there.
Dobra. Ochroniarzy z dystansu na szczęście mogę pominąć.
Just try to get out. Fight if you have to, but get out of there.
No wychodzę, wychodzę.
Icarus.
Gdzie tu się szło? A. Tutaj? Kurde, nie pamiętam. A, okej. Dobrze, że gra była wystarczająco miła, żeby...
Faith, I see you. Get down to the floor below and I'll get you a line.
Oj! No dobra, nie będę trollował AI. W takim razie.
Get out of there!
Chciałem podpuścić AI, żeby stało metr ode mnie i nic nie robiło, ale nie wyszło.
She's out, Noah. If I hadn't been there...
Good. Both of you get back here. Stay out of sight of the VTOLs.
I'll lead them off. Meet you back at the lair, Faith.
The whole city's on alert. The grid is on fire. Whatever you did really stirred the mess, Faith.
I'm on fire!
I've been telling you for years, we don't do runs against KrugerSec. And then what's the first thing you do when you get out?
No sam jej dałeś ten... Sam jej dałeś ten run, więc nie pierdol.
Icarus, what's your status?
I've let on most of the pursuit. Now I just need to shake off the rest.
Status głodny i seksowny. I znowu tutaj. A ty mi znowu powiesz, że wiszę kasę.
Bet you enjoy running.
No dobra. Zobaczmy, co tam w kategoriach misji się dzieje. Nic ciekawego. Mogę kupić punkt ulepszeń. Ale mogę kupić tylko szybki obrót, który jest mi kompletnie zbędny, więc no thanks. Splot kompozytowy? <laughs> No i tutaj też wszystko locked, więc na razie olewam upgrade'y, bo nie mam do zupgrade'owania nic wartościowego. Chyba że oczywiście punkty upgrade'ów są wyliczone i tak naprawdę gra... Tak naprawdę gra. I tak naprawdę po prostu będę odblokował wszystko zgodnie z ich zamierzoną kolejnością.
Good to see you too.
Look, you keep this up, I swear you'll be dead in a month.
All's well that ends well. I got this.
Mam czyjąś komórę!
This isn't from here.
Neither was the guy who had it. He died for it. Could be worth enough to solve things with Dogen.
Yeah, or enough to see us dead. Anything having to do with Gabriel Kruger, we need to stay miles away from.
I'm inclined to send it back to him. Did Kruger see you?
He saw someone. Too dark to see much at all. Look, I thought that this would be a good thing.
<laughs> No, you didn't think, Faith. You never do.
Ech, dramat.
I need to figure out what to do with this. In the meantime, try not to get yourself killed, okay? I already lost you once.
Whew.
Uch.
Fear not, I'm back. KrugerSec's gone. Thank you. Would be nice.
I'm gonna get some sleep.
Także ten.
That if we don't stop them now, the corporations will rule our lives.
I said step back!
Not now, honey. I have to finish this.
Dlatego właśnie nie zabiera się dzieci, kurna, na demonstrację.
Faith, I'm scared.
No dobra. Narzekałem na to już w trakcie bety.
You should have cooperated, Dr. Connors. I didn't want this.
Yes, you did.
Mommy, what is that?
That, my little squirrel, is your future.
Wiewióreczku? No dobra. Skoro tak. No budź się, budź się szybciej, bo ja tu mam biegi do zrobienia. Wstawaj, szkoda dnia. No nareszcie.
Faith, I got just the thing for you.
Nomad? Where are you?
I got my hands on a glitch mod which should work with your beatlink. I've sent you a copy. You can use it to get through the fans at Zephyr. Try it out and come meet me. We have a situation.
Mogę personalizować swoje echo. Wow, wow. Dobra, olać. Biegniemy. Znaczy alt najpierw. Bo oczywiście biegnę w złą stronę, tak?
I thought you were in spring while you were away.
O dziwo nie. No dobra. To to jeszcze było w becie. I teraz to będę mógł używać. Pod Q bodajże. Nie, pod F.
Nice one. Thanks, Nomad. I'm on my way.
Thought you'd like it.
Noah's had the Cabal keeping a pretty low profile, slowly building their rep. Guess that's changing now, huh?
O! Policjant w samym środku miasta, którego zdjąłem jednym ruchem. Pyty. To nowość względem bety. Czyli w open worldzie czasami bywają policjanci, to warto pamiętać.
All right, I'm in position. I'll wait for you here.
Faith, where are you?
Oh, hey, Noah. Faith is helping me out with something.
Again? Now what?
Takie tam.
Sorry, but the less you know, the better. It's for a good cause, though, I promise.
I swear, I'm running a goddamn zoo. Come talk to me when you're done, Faith.
Okej. Okay. Zobaczmy mapę, czy są jakieś jeszcze coś teges. Meh. Meh. W sumie jak tak patrzę na zegarek, to nie wiem. Czekaj, ile dobrze patrzę? Dobrze patrzę, to jest za moment trzeba kończyć odcinek. Niedobrze. No to dobiegnę do tej misji. Pogadam z tym pacanem. Nie wiem, czy pogadać najpierw i skończyć. No, a najpierw pogadam i skończę. Może w ten sposób.
So what's happening?
Zapiszę mnie, bo nie pamiętam, jak to działało.
Heard you ran into Gabriel Kruger.
A no trochę.
Yeah, look. KrugerSec are saying that they're going to clamp down harder on the runners, and they're setting up those huge antennas all over the city.
Cool.
Someone should clamp down on them.
Great minds think alike. I'm thinking KrugerSec would be pretty upset if someone wrecked those antennas.
Tekst, że kurde...
And by someone, you mean me.
There's nothing here. Hey, I do it myself, but you were always the fighter, Faith.
But let's keep Noah out of this, okay?
No worries. I'll keep a lookout from here.
No, animację obracania twojej dupy musiałem zobaczyć. No dobra, to tutaj skończę ten odcinek, także dzięki, że do mnie dołączyliście. Mam nadzieję, że póki co wam się podoba. Zobaczymy, co się będzie działo dalej, a tymczasem pozdrawiam was. Trzymajcie się.